Siema, Grażyna Kibolska, Piknik T V. Zapraszam Was na kibicowskie relacje z szóstej kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie między innymi siedemdziesiąt lat Lechii Gdańsk. Skromne liczby wyjazdowe. Zapraszam na piknik. Wyjazd do Szczecina nie cieszył się w Krakowie jakimś szczególnym zainteresowaniem. Wiślacy na sektorze gości zameldowali się w sto siedemdziesiąt osób, w tym skromne wsparcie kiboli Lechii. Na płocie wywiesili trzy flagi oraz transparent Pruszcz Gdański Mały. Portowcy na płotach wywiesili bardzo dużo flag. Na ogrodzeniu tego dnia pojawiło się także płótno facebook kropka com slash serek obudź się. Gospodarze prowadzili dobry doping przez całe spotkanie, a na trybunach w Szczecinie zasiadło łącznie prawie dziewięć tysięcy widzów. Na wyjazd do Gdańska udało się kilkunastu kiboli z Łęcznej. Gospodarze na to spotkanie przygotowali oprawę nawiązującą do siedemdziesięciolecia istnienia Lechii Gdańsk. Na płocie zawisł transparent z hasłem Na siedemdziesiąt lat dla Ciebie ten blask. W centrum młyna pojawiła się sektorówka z herbem klubu, a resztę trybuny wypełniono kartonami w barwach. Później część kartonów zostało zamienionych na czarne flagi na kijach, które utworzyły liczbę siedemdziesiąt. Do tego odpalono pirotechnikę. Na tym spotkaniu pojawiło się ponad dwanaście tysięcy widzów.
Apeluję do Państwa o nieużywanie środków pirotechnicznych, apeluję o nieużywanie środków pirotechnicznych i nie rzucanie żadnych przedmiotów na płytę boiskową.
Na sektorze gości w Chorzowie pojawiło się siedemdziesięciu sześciu kibiców Termaliki z trzema flagami. Trzeba przyznać, że fani z Niecieczy to dość piknikowa ekipa, ale starali się dopingować swoją drużynę przez cały mecz.
Niebiescy tradycyjnie dobrze oflagowali swoje płoty, a prócz flag zawisły również płótna dla ziomków za kratami oraz z gratulacjami dla świeżych rodziców. W końcówce spotkania fani Ruchu przypomnieli wszystkim o zbliżających się sto czwartych Wielkich Derbach Śląska i dali również do zrozumienia piłkarzom, że interesuje ich tylko wygrana z Górnikiem. Ten mecz z trybun oglądało siedem tysięcy widzów. Fani Podbeskidzia przybyli do Wrocławia w dwadzieścia pięć głów bez żadnej flagi. Cały mecz siedzieli cicho. Śląsk dobrze oflagował swój sektor i prowadził doping przez całe spotkanie. Ten mecz na żywo oglądało jakieś sześć tysięcy widzów. Fani Jagiellonii na wyjazd do Krakowa wybrali się w jakieś sto pięćdziesiąt głów. Na płocie wywiesili jedną flagę i prowadzili doping dla swojej drużyny. Gospodarze w swoim młynie wywiesili kilkanaście flag i cały mecz dopingowali swoich piłkarzy. Ten mecz przy kałuży oglądało osiem tysięcy widzów. Piast Gliwice w Poznaniu zameldował się w dwieście siedemdziesiąt osiem osób. Na płocie wywiesili pięć flag, w tym z Godowa z Bate, więc możemy domniemywać, że tego dnia w Wielkopolsce pojawili się również kibice z Białorusi. Goście swój doping urozmaicili flagami na kijach. Kolejorz jak zawsze utworzył niebiesko-biały kocioł, który przez całe spotkanie dopingował swoją drużynę. Warto również wspomnieć o akcji sponsora Lecha. Firma S T S udostępniła swoje ekspozycje na stadionie, aby wesprzeć akcję Uwolnić Maćka. Tego dnia przy Bułgarskiej zasiadło siedemnaście i pół tysiąca widzów, co było najwyższą frekwencją w kolejce.
Koroniarze do Warszawy przyjechali autokarem i samochodami w sto dziewięćdziesiąt głów. W sektorze gości stawili się dość późno i wywiesili trzy flagi. Żyleta była dobrze oflagowana i od pierwszego gwizdka ruszyła z bardzo głośnym dopingiem Legii. Podczas tego spotkania nie zabrakło obustronnych uprzejmości. Przy Łazienkowskiej tego dnia zasiadło ponad szesnaście tysięcy widzów. Niestety Zagłębie oficjalnie nie mogło pojawić się w Zabrzu z powodu braku sektora gości. Torcida szczelnie wypełniła swój nowy sektor i dopingowała Górnika przez całe spotkanie. Ten mecz na żywo oglądało jakieś pięć tysięcy widzów. W tym wydaniu to już wszystko. Zachęcam Was do komentowania oraz udostępniania naszych materiałów. Pamiętajcie również subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco. Na razie kibole!